Siemanko, jestem woj__tuś, dziś gram w Minecraft i kilka wyzwań muszę zrobić. Yy, tak. Najpierw to będzie z takiej kratki yy, water. Siemanko, jestem woj__tuś, dziś gram w Minecraft i cztery wyzwania muszę zrobić. Dobra. Pierwsze to z takiej kratki water. Diamond, dobra. Raz, dwa, trzy. Dobra. Kurde! My god, to będzie trochę zajmie to. Chyba. No, nie wiem. Gdzie to jest ta woda? Dobra, wezmę sobie wodę normalnie. Lecimy z pierwszym wyzwaniem normalnie. Ja jeszcze go nie zrobiłem. Dobra. A i to są wyzwania o klaczach. Jest! Dobrze! Dobra. Kolejnym wyzwaniem będzie to sklaczowanie się. Yy, jak to się nazywa? A, slime blokiem. Slime block. Jak, gdzie są slime? Yy, gdzie jest? Dobra. A, już wiem, dobra. Tu. Dobra. Gdzieś z takiej. Kurde, przecież to jest takie proste, jak ja mam, miałem tego nie zrobić, dobra. Jezus, kurde, mać, dobra. Aha, że ja jestem takim debilem. Jezus, kurna. Dobra, teraz mi się uda. Z takiej niech będzie. Jest! Dobra. Kolejnym wyzwaniem to będzie blok siana. Klacz blok sianem i w ogóle ja się uczę, teraz to jest trzeci. A i to są cztery wyzwania jakby co, bo ja, nie, bo ja jestem trochę nubkiem w tą grę. Jest, dobra. Kolejnym wyzwaniem to będzie łódka. Nienawidzę łódek. Dobra. Kurde!
To będzie na pewno trudne, nie będzie takie, jak mi się wydawało. Jezu, ja nienawidzę takiej, takich klaczy, naprawdę. Kurde, ja, ja jestem debilem w tą grę. Ja naprawdę jestem debilem. Dobra. Aha, no postawiłem, dobra. Na pewno to zajmie. Już widziałam, jak do mnie zombiak szedł. No Jezus! Ej, dobra, teraz zrobię to. Wszystko zrobię. Szkur... A! Dobra, jak teraz mi się nie uda, to, to robię po prostu inny klacz tą łódką. Albo nie łódką, po prostu in, inne wyzwanie robię. Dobra. Ja nie, nie mam sił. Zrobimy klacz. Dobra, pajęczyną. To nie będzie trochę łatwiejsze, ale jest. Więc kochani, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do kolejnego odcinka. Pa, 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 pa.